Po ponadrocznej przerwie do TVN wraca uwielbiane przez widzów reality show Azja Express. Wśród uczestników szóstej edycji programu znaleźli się M.I.N. Mandaryna i jej córka Fabienne, a także Jessica Mercedes, której w wyścigu towarzyszy brat Justin. Po emisji pierwszego odcinka zdecydowanie najwięcej komentarzy posypało się jednak pod adresem zupełnie innego duetu, a mianowicie Agnieszki i Piotra Głowackich. Internauci skupili się przede wszystkim na dość wybuchowym charakterze żony aktora, która często podnosiła głos i denerwowała się na ukochanego. Mimo fali krytyki, Agnieszka i Piotr podeszli do sytuacji z dystansem. Po pierwszym odcinku Azja Express przeprowadzili instagramową transmisję, podczas której odnieśli się do negatywnych komentarzy. Ukochana aktora żartowała, że mąż ją ustawił i już nie niego krzyczy, a także przyznała, że jest terrorystką. Już w trakcie emisji drugiego odcinka popularnego reality show w mediach społecznościowych TVN pojawiła się kolejna dawka krytycznych wpisów pod adresem Agnieszki Głowackiej. Tym razem widzowie mogli podziwiać, jak 42-latka krzyczała na męża podczas konkurencji zręcznościowej z przenoszeniem piłek i przebijaniem napełnionych wodą balonów. Nie wiem, jak Głowacki wytrzymuje z nią. Ja, kobieta, nie dałabym rady nawet pół dnia. Oby doszła do refleksji po zobaczeniu swojego zachowania, dramatyczna jest, te jej komentarze przy grze z piłkami. Ojej, ciężko się to ogląda, nawet nie jest to śmieszne, program fajny. Ale żona Piotra Głowackiego sprawia wrażenie bardzo kłótliwej, nieprzyjemnej osoby, pisali internauci. Jednocześnie, pod postem na Facebooku Azja Express pojawiło się sporo komplementów dla Piotra Głowackiego. Piotrek, podziwiam cierpliwość, od zawsze podziwiałam pana Piotra za jego talent. Ale teraz dodać muszę najgłębszy szacunek i uznanie dla jego opanowania i kultury. Pan Piotr Głowacki znakomity aktor, ale, jak się okazuje, również święty człowiek o anielskiej cierpliwości i godnej podziwu kulturze i wyrozumiałości, ja nie chcę być H.